Halo, halo, witam wszystkich na kanale Lolo Palma. Dzisiaj mamy siódmy dzień, siódmy albo ósmy dzień czerwca. Słuchajcie, tak stała beztrosko sobie ten Phoenix Canarensis, więc postanowiłem coś z nim zrobić. Pokułem sobie troszeczkę ręce, boli to. Cześć Lacosta, jest Lacosta. No i co, no troszeczkę ją obgoliłem, ale powiem wam tak. Jest chyba 0, 0. Obgoliłem ją z tych kolcy, bo nie mogłem nic tam sprawdzić. Natomiast widzę, że raczej z tego nic nie będzie. A środek jest całkowicie zgnity, aczkolwiek nie, no nic chyba z tego nie będzie, wiecie. Teraz ją tak obgoliłem, damy jej troszeczkę czasu, aczkolwiek nie wiem po co. Znaczy nie, no zostawię ją do momentu, aż te trzy liście, które zostały, uschną. Tu widać jakaś zaraza grzybowa. No wiadomo, no przecież przemarzła, więc i jest, no wydaje mi się, że kaput. Tego dziada traszka cały czas zacząłem, no drugi raz dzisiaj podlałem palmboosterem, więc zobaczymy. W odstępie 2 tygodni będzie dostawał przez cały sezon i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj kolejna Washingtonia Robusta, która gdzieś tam za 20 zł była kupiona 2 lata temu bodajże w Leroy Merlin, nie pamiętam, przesadzona, ale tu też widzę, że chyba nic z tego nie będzie. Była wsadzona tam u mnie na skwerku w Księginicach, więc była to jakiś czas temu, o tym film, chyba z 3 odcinki temu. I no i co, tam była bardziej zaniedbana, nie podlewałem tak mocno i efektem było wyschnięcie. Teraz znowu wsadziłem większą donicę, trochę popalało, mokro ma, więc siłą rzeczy zostawiam. Natomiast róże, zobaczcie, pięknie czerwone. A skoro już nakręciłem ten film, to szybciutki przegląd, tak naprawdę, żeby zmieścić się w 5 minutach bez żadnych cięć. Yuki rostraty mają się mega dobrze. Tutaj nic nie robimy, nic. Po prostu sobie rosną. Opuncje warto zwrócić uwagę. O, akurat jedna kwitnie na żółto. Jak widzicie, tutaj o, rośnie sobie chwaścik. Zobaczcie, jak one pięknie puszczają Kwiaty, no widać, że trzeba trochę przeplewić tutaj, ale to ja to zawsze jestem, że... Dobra, nie będę tego robił na wizji. Tutaj jakiś chwasior, no zobaczcie, kurde. Pokażę Wam trawy pampasowe. O, widzicie? To tak wygląda zmarznięta trawa pampasowa. Akurat suche. Będzie na kompostownik, bo kosiłem dzisiaj trawę, trochę mam zielonego. O, i tak to wygląda. Jedna. I tutaj jest jakaś inna trawa. O, zobaczcie, to samo. O, wychodzi wszystko, więc dobra. Nie będę tego tutaj teraz dawał. I jeszcze tą sprawdzimy. No to samo, zobaczcie, widzicie, wszystko wychodzi. Więc nic z tego nie będzie. Pokażę Wam teraz szybciutko. Wigry 3 już znacie. Tutaj wkopałem kanny. Fajnie przezimowały. No i co, wsadziłem je tutaj w jedno miejsce i mamy. Pokażę Wam kuflika jednego, bo drugi już jakby tamten przekwit, natomiast ten, zobaczcie, ten jest teraz w pełni kwiatów pięknie. O, zobaczcie, przyroda. O, bączek. Jedziemy dalej. No i ta strefa śródziemnomorska, zobaczcie, już powoli pięknie zakwita. Kolorowo, różowo, czerwono, fuksjowo. Pięknie już pozakwitały bungenwille. No zobaczcie na to, to jest petarda. Ale ma piękne kolory. I zobaczcie, juka mówię, figa tak porządnie zmarzła, że już obciąłem ją do tego momentu, ale zaczyna odpuszczać dołem, więc no to będzie taki krzak, tak? To będzie taki krzak, a już nie drzewko. Któraś może z tych odnóg, które rosną, przekształci się później w twardy pień, a jak nie, to będzie krzaczorek. Oliwki mają się dobrze. Zobaczcie na te. O, dzisiaj wystawiłem te oliwki tutaj, żeby miały więcej słońca, bo jak wiecie, one stały jedna tu, a druga tam i zawsze miały pół dnia słońca, pół dnia w cieniu. Tutaj będą miały przez większość dnia słońce, natomiast zobaczcie, Wagnerianus. Zobaczcie, strasznie długie, nie miał takich długich liści. Tak, a teraz taki jakby troszeczkę dziki. O, tutaj coś zauważyłem na liściach, ale to jest nic. No kurde, jakoś tak dziwnie leci, no ale dobra. Ten tak samo. Traszek. Natomiast ten tutaj jest moim zdaniem idealne proporcje. 5 minut już minęło, dobra. Szybciutko Waszyngtonia to Waszyngtonia to Waszyngtonia. Petarda zasuwa jak ta lala.
Tutaj mamy małe humilisy, czyli karłatki. Zobaczcie, to było przemarznięte, a jednak wypuściło. Widzicie, jakieś takie na razie karłowate liście, bo środki wypadły i fajnie odbiły i liczę na to, że może uda się to samo z... O, widzicie, kolejny. One, no po prostu wyciągałem je. Niektóre te małe pieńki, bo przemarzły, bo tutaj były zimą kable świetne, nie było właśnie farelki. O, widzicie, tutaj na przykład przegnił. No i co? I na razie nie puszcza. No zobaczymy, co będzie. No i na koniec idziemy do maurelasów. Maurelasy też jakoś mi się wydaje powoli rosną, nie tak jak powinny. Ale dopiero mamy czerwiec. Słuchajcie, no noce są zimne, po 10-11 stopni. Magnolie odbiły już wszystkie, w sensie mają liście. I tak to wygląda. I co tu jeszcze jest warte? Cykasy. Z Laurą dzisiaj ćwiczyłem rzucanie kółek na patyka. Cykasy mają się ok chyba. Tam wiadomo, te liście żółte, ale to nie szkodzi. No i tutaj karłateczka duża też ma się, że tak powiem, dobrze, aczkolwiek no tak jak się idzie, to jednak jest trochę tych przypalonych liści i takich nie widać aż mocno, a natomiast widzę, trzeba będzie zrobić kosmetykę. Dobra, pozdrawiam Was ciepło. Może uda mi się dzisiaj w piątek, nie, dzisiaj pewnie mi się nie uda, bo jest mecz. To jutro z rana albo dzisiaj wieczorem. Może jednak mi się uda i wrzucę dla Was film. Trzymajcie się, pozdrawiam Was ciepło. Do następnego odcinka.